Hejka kochani, mam na imię Laura, a to jest mój kanał. I tutaj Wam pokażę, jakie dzisiaj zakupy zrobiłam w Rossmannie i w Pepco. Najpierw to jest maseczka w płachcie. Bardzo fajna i ona kosztowała cztery złote. Dalej mamy spray kolorowy do włosów i na przecenie, to była przecena trzynaście złotych, a teraz cztery. On bardzo fajny i to jest kolor pomarańczowy. Zaraz Wam go pokażę. Czekajcie. Jejciu. O. Taki fajna odżyweczka pomarańczowa. Bardzo fajna. Dobrze. Dalej mamy musującą kulę do kąpieli i ona y, kosztowała złotóweczkę, więc bardzo fajnie i bardzo ładnie pachnie. Dalej mamy też y, z tej samej, tylko w kuleczkach serii y, do sól do kąpieli i to jest malinka i boróweczka. Bardzo fajne. A to jest lawenda. Następne to mamy <laughs> żel pod prysznic, ale jest w tym peeling grejpfrutowy, więc bardzo fajna i bardzo duża pojemność. dwieście mililitrów, więc duży. I on kosztował cztery złote. Taki fajny, widzicie? Dalej mamy płatki kosmetyczne i one, jest w nich sto czterdzieści sztuk, więc bardzo fajnie. Ja bardzo lubię takie mieć kosmetyczne płatki i one kosztowały dwa złote. Dalej mamy stópki yy, białe i beżowe i one kosztowały trzy złote. Mhm. Oj. Jakość. O, widzicie? I ich jest dwie sztuki. Dalej mamy słomki yy, w bardzo fajnych wzorach.
Najpierw to jest w kwiatuszka, arbuza, limonkę i pelikana. Kolory to są żółty, czerwony, zielony i różowy. Bardzo fajne. Tego mamy skarpetki i one kosztowały złotówkę jedna para. Znaczy jedna y, sztuka. Więc bardzo fajne. Dalej mamy kuferek. Też bardzo fajny, pudrowy róż. I on jest taki pojemny. On kosztował czternaście złotych. Z takim fajnym diamencikiem. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i na pewno zostawcie łapkę w górę i yy, do zobaczenia za tydzień, bo na pewno będzie następny haul. Pa!